Proszę pana, jesteśmy na zawodach wędkarskich e, ekskluzywnego klubu biznesowego e, V I P. Oczywiście e, pana, pańska firma, której pan jest dystrybutorem pod nazwą Grupa Deluxe, jest partnerem danego wydarzenia. Proszę powiedzieć, jak panu podoba się dane wydarzenie oraz, oraz dlaczego warto brać udział w zawodach wędkarskich w ramach tego klubu.
No cóż, no, my jako Grupa Deluxe i dystrybutor produktu dobrego, który jest bardzo współ, można powiedzieć, współdziała z, z wędkarskim, z, z rybą, bo ryba jest zawsze na zakąskę. Także
A zakąska dobrze pasuje do wódki.
dokładnie. Więc dystrybuujemy wódkę, która jest bardzo dobrym produktem, dziesięciokrotnie destylowana, pięć razy filtrowana. Także jest bardzo ekskluzywnym produktem. No, no cóż mogę więcej powiedzieć. Ona sama się broni, więc nie muszę tu dużo o niej opowiadać, bo na dystrybucję nie narzekamy.
Oczywiście w Polsce nie możemy reklamować wódek, ale zawsze możemy mówić o rodzajach wódek, o sposobie wytwarzania wódki oraz dlaczego warto właśnie być partnerem wydarzenia jak zawody wędkarskie. A sam pan powiedział, że na rozgrzanie dla wędkowców, dla zawodników dobrze nieraz właśnie ten kieliszek wódeczki napić, aby rozgrzać się i aby właśnie ta rybka lepiej łapała.
Tym bardziej, że ten nasz produkt nie szkodzi na drugi dzień. Także warto go spróbować.
To prawda, osobiście próbowałem, chociaż czasami, chociaż nie jestem zwolennikiem wódki, ale czasami dla dezynfekcji, dla rozgrzania warto się napić się wódki. A proszę powiedzieć, gdzie można w Polsce właśnie nabyć wódkę, w jakich sklepach, w jakich sieciach, jakiego rodzaju oferujecie wasz produkt? A oczywiście nie w ramach reklamy, tylko w ramach tak, tak informacji.
Na razie, na razie w żadnych sieciach produktu nie dystrybuujemy. Na razie idzie to po prostu w świat. Idzie do Stanów, idzie do Europy Zachodniej, idzie do krajów arabskich też. No u nas tylko y, po prostu sponsorujemy niektóre imprezy takie, na których są ważni ludzie, żeby popróbowali też ten produkt, gdyż produkt ten próbują no, bogaci ludzie na świecie, tak?
No, zwłaszcza, że butelka wódki nieraz kosztuje dwa i pół tysiąca złotych wzwyż, z, z racji tego, że e, wódki Deluxe trafiają na stoły rodów królewskich w Europie.
Dokładnie, dokładnie. Tak to było do tej pory. My chcemy to jakby rozpowszechnić, czy chciałem, brakowało mi tego słowa.
Rozpowszechnić.
I na razie nam się to z niewielkim sukcesem udaje, także dalej będziemy w tym kierunku działać, żeby rozwijać i dystrybuować to na cały świat.